Cześć, witam Was serdecznie w mojej kolejnej recenzji. Dziś opowiem Wam o książce niezwykle wzruszającej, pięknej, budzącej wiele emocji od radości aż po smutek. Będzie tu mowa o Złodziejce książek autorstwa Markusa Zusaka, czyli o książce, która w ostatnim czasie bardzo mnie zachwyciła. Tytułową Złodziejkę książek, czyli dziesięcioletnią Liesel Meminger, poznajemy w styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy wraz z matką i młodszym bratem podróżuje pociągiem w kierunku Molching, do miejsca, gdzie ma być oddana w ręce rodziny zastępczej. Niestety w trakcie podróży wydarza się olbrzymia tragedia. Młodszy brat dziewczynki umiera, przez co kobiety są zmuszone przerwać podróż, wysiąść na jednej ze stacji, no i pochować chłopca. Pogrzeb jest niezwykle skromny, biorą w nim udział zaledwie Liesel, jej matka oraz dwójka grabarzy. No i oczywiście śmierć. Tu właśnie Liesel po raz pierwszy spotyka śmierć, z tego, z czego nie zdaje sobie oczywiście sprawy. Tu również po raz pierwszy kradnie książkę, jest to podręcznik grabarza. Pomimo że dziewczynka nie potrafi czytać, jest zafascynowana swoim nowym znaleziskiem, swoją nową zdobyczą. Wkrótce znajduje się w Molching, w rodzinie Hubermanów, Hansa i Rosy. Dziewczynka jest przestraszona, tęskni za matką, jest jej bardzo smutno z powodu utraty brata, przez te wszystkie wydarzenia ma nocne koszmary. W walce z tymi nocnymi koszmarami będzie jej od tej pory pomagał przybrany ojciec Hans, który nocami będzie uczył Liesel czytać. Początkowo będą poznawać potęgę słów przy pomocy podręcznika grabarza, natomiast później wraz z rozwojem fabuły będą czytać kolejne książki, które Liesel wraz ze swoim przyjacielem Rudim ukradnie. Złodziejka książek ma bardzo ciekawego narratora. Narratorem tej opowieści jest śmierć. Śmierć jest tutaj spersonalizowana, nie wiemy natomiast, jak ona wygląda, wiemy jedynie, że jest rodzaju męskiego. Śmierć ma tu wiele ciekawych przemyśleń. Są całe rozdziały, w których zastanawia się nad egzystencją, nad życiem, nad umieraniem, nad człowieczeństwem. Spostrzeżenia, spostrzeżenia śmierci są bardzo błyskotliwe, bardzo dobrze się je czyta. Śmierć jest tutaj postacią bardzo pozytywną, jest empatyczna, współczująca, troszczy się o duszę, przynosi im ukojenie. Śmierć odtwarza losy Liesel na podstawie kilku spotkań z dziewczynką oraz dziennika Liesel, który Śmierć znalazł swego czasu, w którym Liesel przedstawiała koleje swojego życia. Co ciekawe w tej książce to również sposób poprowadzenia fabuły. Tu nie jest budowane napięcie w sposób tradycyjny. Wiele wydarzeń, których ma nastąpić nawet na końcu książki, jest uprzedzonych już wcześniej. Są one zasygnalizowane. Często już na początku książki wiemy, który bohater w którym momencie tej opowieści umrze. Także ta fabuła nie jest tu prowadzona w taki sposób standardowy, tradycyjny, tylko w taki troszeczkę inny. Bardzo ciekawi są tu również bohaterowie, nie tylko Śmierć i Liesel, ale też bohaterowie inni, pozostali, tacy jak Hans Hubermann, który jest przedstawiony jako człowiek o wielkim złotym sercu, człowiek niezwykle dobry, kochający, bardzo taki sympatyczny, troszczący się o innych. Ciekawie wykreowana jest tutaj również Rosa Hubermann, która jest taką kobietą z pozoru dość wulgarną, twardą, taką ordynarną czasami nawet, ale pod płaszczykiem tej wulgarności kryje się kobieta o wielkim sercu, kochająca Liesel, kobieta, która dla Liesel zrobiłaby wszystko. Kolejną taką postacią, która zasługuje na uwagę, jest Rudy, czyli przyjaciel Liesel, chłopiec przekorny, taki niesforny, niezwykle uroczy, kochany, który z uporem maniaka dopomina się o pocałunek dziewczynki, co jest również bardzo takie słodkie w tej opowieści. Na uwagę również zasługuje Max, czyli taki żydowski bokser, który przez pewien czas ukrywał się w piwnicy Hubermanów, który dla Liesel stworzył dwie cudowne opowieści, Zbędnego człowieka oraz Wstrząsaczkę słów. Opowieści, które są wpisane w tę powieść i są przepięknie ilustrowane, które niosą ze sobą niezwykłą mądrość. Co ciekawe w tej książce to jest to, że jest tu przedstawiona tak jakby druga strona barykady. Chodzi o to, że jest tutaj przedstawione społeczeństwo niemieckie w czasach drugiej wojny światowej. Są to przedstawieni ludzie zwyczajni, cywile, którzy również cierpią, boją się, nie chcą wojny, nie zgadzają się z ideologią Adolfa Hitlera, którzy starają się zachować człowieczeństwo w nieludzkich czasach, którzy starają się kochać, przyjaźnić, którzy starają się po prostu żyć. Jest to również książka o mocy słów, o słowach, które potrafią zawładnąć sercami milionów ludzi, które potrafią siać zniszczenie. Jest to książka, która pokazuje, że słowa tak naprawdę potrafią manipulować, które potrafią zdziałać wiele, które potrafią doprowadzić do dobra, ale i do zła. I jest to też przede wszystkim opowieść o książkach, o wielkiej mocy książek, o wielkiej miłości do książek, o tym, że książki są bardzo ważne w życiu człowieka, że rozwijają wyobraźnię, że potrafią sprawić, że człowiek nawet w najtrudniejszych czasach będzie sobie w stanie poradzić właśnie przez to, że będzie miał co czytać, będzie mógł wyprawiać swoją wyobraźnię w podróż. Książka niezwykle piękna, niezwykle wzruszająca, bardzo mi się podobała. Świetnie zaczęłam ten rok właśnie czytając tę powieść. Jestem zadowolona, że wreszcie po nią sięgnęłam. Jeżeli ją czytaliście, to piszcie, co wy, co wy na jej temat sądzicie, czy również tak bardzo Wam się spodobała, spodobała jak mi. Z mojej strony na razie to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Dziękuję, że obejrzeliście ten filmik. Do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!